Zinfiltrować, zaatakować i zniszczyć.
I hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie w sobotnim filmie na kanale. I jak zresztą widać już po tytule, nie mam dzisiaj update video, ponieważ czekamy na ten ogromny update, który ma być we wtorek, mam przynajmniej nadzieję, szesnastego. Więc dzisiaj mamy taki trochę inny film i dosyć bardzo ciekawy. W sumie mam nadzieję, że będziecie mieli fun ogląda- z oglądania, tak jak ja mam teraz fun zrobienia tego filmu, ponieważ będzie trochę śmiesznie, będzie trochę ciekawie. Także dzisiaj mamy film, jak widzicie, siedem rzeczy, a, które robi dupek w Blackoutie. Więc dzisiaj sobie pogadamy o tych sześciu rzeczach, takich powiedzmy może nie najważniejszych, ale no wybrałem te sześć rzeczy, ponieważ te sześć rzeczy mnie najbardziej irytują. Więc dzisiaj sobie wymienimy sześć rzeczy, które robi y, dupek, a raczej taki asshole player, czyli właśnie dupek, który każdemu psuje na co dzień grę w Blackoutie. A więc pierwszy typ gracza, którym jest dupkiem, jest to team killer, czyli zabijanie swoich, jednym zdaniem mówiąc. To jest gościu, który naprawdę, nie wiem, albo jest nobem, albo mu się nudzi, albo robi sobie bekę z nas. I właśnie o takich ludziach mówię na przykład w pościgu. Zdarzają się często team, team killy, czyli ludzie, którzy, nie wiem, nie ogarniają, strzelają do swoich, ponieważ myślą, że ty jesteś im wrogiem, czy nie wiem, czy im zabrałeś jakąś, jakiś loot, czy coś takiego, podniosłeś broń. On robi co? On zaczyna do ciebie strzelać. To jest strasznie asshole player. To jest taki go-, go-, gość, który naprawdę chyba nie wie, w co on gra tak naprawdę. On, on gra w poważnego Battle Royale'a, Blackout, więc ja nie wiem, co na taki temat powiedzieć, ale taki gościu naprawdę psuje twój dzień, ty się tylko denerwujesz. Ja naprawdę ki-, kilka razy zdarzyło mi się, że mnie zabił, szczególnie na Alcatraz albo na pościgu. Na czwórkach się mniej zdarza, ale to jest naprawdę denerwujące i per-, per-, prawdopodobnie wy jako gracze Blackouta też już to doświadczyliście. Ja to doświadczyłem kilka razy, naprawdę zdenerwowało mnie to, a nie zdarzyło mi się jakoś nigdy specjalnie zabijać, y, swoich. No może zabiłem swoich nie, niechcąco, no bo na, na przykład ktoś mi weszedł w linię strzału czy coś takiego, ale nigdy mi się nie zdarzyło tak, żebym zabił go specjalnie. Także prosiłbym was wszystkich, nigdy nie strzelajcie do swoich pod żadnym pozorem. Drugi dupek gracza nazywa się jeden za drugim klaster i o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że nie wiem, jest przykład, lutujesz sobie domek, a tu nagle bum, granat. I jest, ale to nie jest tylko jeden granat. Ten gościu wrzuci dziesięć granatów, aby cię zabić. Ja rozumiem, to jesteśmy przeciwnikami, ja jestem twoim przeciwnikiem, ty moim i próbujesz mi zadać jak najwięcej obrażeń, no ale halo, może zabierz mnie tu jak noob i w ogóle, ale ja nie mam problemu do gry, że granaty są O P czy coś. Ja mam problem do tej osoby, która <laughs> używa tyle equipmentu, aby mnie zabić. Wrzuć jeden klaster, może, yy, nie wiem, potem podejść do mnie, ja nie jak cipa walczysz, po prostu walcz jak mężczyzna, używaj sobie swojego gunskilla, a nie polegasz na granatach i equipment i tak dalej. Ja wiem, że próbujesz grać mądrzej, ta osoba próbuje grać mądrzej, wiadomo, no ale to jest strasznie, y, chujowy ruch z jego strony. To jest taki dupek, który zarzuci się granatami jak nigdy.
Trzecia osoba to jest y, dziwna strasznie, ponieważ to jest pisanie do osoby, która cię zabiła lub którą zabiłeś. I to jest właśnie dziwne strasznie, ponieważ często jest tak, że zabijesz typa i on nagle zaczyna do ciebie pisać, czy na Xboxie, czy na P S N-ie, czy na P C-cie, do ciebie coś tam jakieś wiadomości, o noob, kampiłeś czy coś. I na przykład ja miałem taką wiadomość, że kampiłem, no ale ja nie zazwyczaj nie kampię, nie, bo ja nie jestem pieprzonym kamperem. Weszłem do budynku, zacząłem lutować sobie, ogólnie byłem na transicie i no i weszłem sobie na dach, o, usłyszałem kroki, no to zeszłem na, na dół, gościu akurat wchodził do domku i go zabiłem, no. Takie rzeczy się zdarzają, to blackout. A gościu mi pisze, że ja kampiłem i mnie zaczął tam wyzywać, nie? Ja tego naprawdę nie ogarniam takich ludzi naprawdę. Po co w ogóle pisać? Po co marnować czas, no? To jest gra, zostałeś zabity lub, lub jak ja zostanę zabity, nie piszę do typa i nie wkurzam się na niego, o ty, ty chuju i w ogóle, nie? No wiecie, wiecie o co chodzi, nie? Więc to jest naprawdę moim zdaniem bez sensu pisanie do, do, do kogoś i w ogóle jeszcze wkurzanie, denerwowanie innych i siebie, naprawdę to jest taki dup, to jest taki ruch, który, który dup, dupek tylko zrobi. Kolejną czwartą rzeczą, którą robi dupek, jest kradzież lootu, tak jest. Często jest tak, że lądujecie z randomami czy coś w tym stylu i zabijacie zombie. No wiadomo, jak zabijecie zombie, no to macie nagrody ze skrzyni, nie? No i załóżmy, że zabijacie, zabijacie, zabijacie zombiaki, skończyliście zabijać. A tu kto się pojawia, to się pojawia taki, taki dupek, który podejdzie do twojej skrzyni, twojej wypracowanej, tu musiałeś wszystkie zombie zabić, zajęło ci to trochę czasu i tak dalej, zmarnowałeś dużo amunicji, a co ten gościu robi? Podchodzi, zabiera twój cały loot, twój armor dwójkę, twoją może broń złotą i ogólnie wartościowe rzeczy, więc to jest naprawdę, ja tu nie mówię tylko w przypadku zombiakach, ale ogólnie mówię, no rozumiem, jak, jeśli grasz z kolegami i tak dalej, no każdy zabił po dwóch zombiaków i tak dalej, każdy jakby, wiecie, angażował się, a jak... i wiadomo, no i wtedy ta twój na przykład kolega biegnie po skrzynkę, ja rozumiem, kto pierwszy, ten lepszy, prawda? No pozabijaliśmy zombiaki, ale spoko, podzielimy się, zawsze można się dogadać, ale z randomami się nie dogada, szczególnie jak y, każdy nie używa mikrofonu. Piąta rzecz to jest właśnie, przechodzimy o wilku mowa, nieużywanie mikrofonu. Czyli gościu, który po prostu nie ma mikrofonu, albo po prostu ma, tylko nie używa, a gra na przykład w czwórkach, no wiadomo, kontakt jest, kontakt jest dosyć ważny w Blackoutie, jak ogólnie we wszystkich Battle Royalach. I też jest druga sprawa, nieużywanie mikrofonu, a też mówię o u-, zbyt dużym używaniu, czyli gościu, zbyt, który zbyt dużo gada, lub po prostu jego mic jest strasznie dziwny i piszczy, dosłownie nic czasem nie słychać, takich gości chciałbym wyciszyć, ale oczywiście się nie da, w sensie da się, ale wtedy wyciszę wszystkich, a chciałbym po prostu wyci-, wyciszyć jednego i się nie da, to jest naprawdę głupie strasznie, że takiej opcji nie ma, ale to swoją drogą. Chodzi mi o to, że taki gracz właśnie, a, no, nie używa mikrofonu, to po co on w ogóle gra w tą grę? To tak jakbyś miał włączyć grę i położyć kontroler i po prostu nie grać. No, nieużywanie komunikacji w tej grze jest naprawdę, y, irytujące, gdy po prostu ktoś zostanie zabity, a nawet mi nie powie, gdzie jest przeciwnik i przez to ja nie wiem, zginę, bo też mnie zaskoczy. To jest naprawdę moim zdaniem tak głupie nieużywanie mikrofonu. Po prostu ludzie, proszę, zacznijcie używać mikrofonu, choćby podawajcie jak najmniej informacji i tak dalej, ale używajcie go cho-, chociaż troszeczkę.
Oraz ogarnijcie swoje mikrofony za pięć złotych spod Biedronki, więc no naprawdę, czasem, czasem wchodzę do lobby i tak piszczy komuś mikrofon lub tak szumi, ja naprawdę nie rozumiem, o co chodzi. I no ja rozumiem, że niektórzy nie mają też warunków do grania, nie, na przykład nie mają stanowiska gamerskiego, chociaż większość gamerów prawdziwych ma i, i tak dalej, ale naprawdę jakieś z tyłu głosy i nie wiem, jakieś piszczenie, no to jest, to jest strasznie dupkowe zachowanie w Blackoutie. Tak czy inaczej, przechodzimy do ostatniej, szóstej, dosłownie najgorszej rzeczy, która się przydarzyła pewnie każdemu z was i nawet się może przydarzyć codziennie, bo to, to w sumie Blackout i szczególnie jak grasz solo czy duo, tak, takie rzeczy się strasznie dużo często zdarzają właśnie w solo. I mowa tutaj jest o kamperze level trzy armor, czyli gościu ma Gościu, który kampi, ja rozumiem kampery i tak dalej, obszerność w całym Battle Royale'u zawsze istnieje i będzie istniała, wiadomo, ale ten gościu siedzi w pieprzonej łazience, ma armor trójkę, pewnie jakieś barykady, jakieś miny, mesh miny i co robi? Kampi całą grę, dosłownie kampi, dopóki, dopóki kółko mu się nie zmieni, a prawdopodobnie jest na środku strefy, więc no będzie tam kampił przez dwadzieścia minut i nic nie robił. Moje pytanie jest takie, po co ten dupek kupił grę, skoro siedzi i nic nie robi? Ja naprawdę tego nie rozumiem. Dobra, powiedzmy, że wylądowałeś na środku i tak dalej, nie? Yy, masz ciężką walkę, zaatakowało ci czterech typa, powiedzmy, że, że no bo zabiłeś ich, bo jesteś lepszy, prawda? Zabiłeś, zrobiłeś to, yy, biegniesz, biegniesz, powiedzmy, że już jest top dziesięć, uciekasz, bo strefa cię goni, dosłownie co chwilę do ciebie ktoś strzela, wchodzisz do budynku, nie? Próbujesz, wiadomo, uleczyć się, bo jesteś weteranem, normalnie poważnie ranny, twój armor jest zepsuty, wchodzisz do budynku, chcesz, chcesz, chcesz to zrobić, a kogo spotykasz? Pieprzonego kampera, który właśnie skraca twoje życie i patrzy się na ciebie tym właśnie głupim ryjem, kamperską twarzą. Także to jest właśnie szósty yy, ruch dupka, który występuje w Blackoutie. Mam nadzieję, że, że wam się film podobał dzisiaj. Po prostu nie było update video, ponieważ jak już mówiłem, mamy mały content, strasznie lack of luster, że tak bym miał powiedzieć. Strasznie mało contentu teraz w Black Ops cztery, no można grać teraz, no grindować te wszystkie levele w Blackoutie, kamosy i tak dalej, a tak inaczej update'u póki co nie ma. Update prawdopodobnie będzie we wtorek, mam nadzieję, będę was informował na bieżąco, a a propos informowania was na bieżąco, subskrybuj kanał, jeśli chcesz otrzymywać najnowsze informacje w Call of Duty Black Ops cztery oraz generalnie w Call of Duty. Zostaw lajka, jeśli ci się film podobał, skomentuj, jeśli ci się nie podobał, zostaw dislike'a, daj mi znać czemu i no i co, ja będę tu spadał, śledź mnie na Twitterze, tam podaję też najnowsze informacje, kiedy jakiś film, livestream na kanale, tak czy inaczej do usłyszenia w kolejnych filmach. Makler out.